Kod bez twarzy. Antoni siedział przed monitorem już trzecią dobę. Jego palce ślizgały się po klawiaturze, ale on już nie pisał kodu. On się z nim zlewał. Wszystko zaczęło się zwyczajnie. Zlecenie na stworzenie jakiegoś starego algorytmu dla tajnego laboratorium. Dobrze płatne, bez zbędnych pytań. Ale gdy otworzył pierwszy plik, coś poszło nie tak. Kod jakby ożył. Na początku to były tylko dziwne symbole, które zmieniały się same, nawet gdy Antoni nie dotykał klawiszy. Potem błyski w głowie, niezrozumiałe obrazy, architektury innego świata, dziwne napisy starożytnymi językami, które rozumiał. We śnie widział nieskończone biblioteki, w których książki szeptały przez oprawy. We śnie trzymał w rękach pojęcia komputerowe, jak żywe istoty, które potrafiły zginać albo rozwijać przestrzeń. Za dnia rzeczywistość się rozmywała. Widział, jak przez ściany mieszkania sączyła się obca świadomość. Kod wdzierał się w jego umysł. To nie był zwykły zbiór komend. To była struktura zdolna przepisać człowieka jak program. Pewnej nocy, gdy za oknem panowała martwa cisza, Antoni trafił na plik bez nazwy. Po jego otwarciu zobaczył krótki napis: Jeśli rozumiesz, już jesteś w środku. W tej chwili coś w nim pękło. Pokój się rozpuścił. Antoni znalazł się w pustce wypełnionej bezkresnymi, świecącymi schematami, które wirowały wokół niego. Każda linia była cudzą drogą życia, każdy węzeł świadomością istot, które nigdy nie żyły na ziemi. Prawdy spadały na niego jedna po drugiej. Świadomość to także kod. Świat gigantyczny program. Tajemnica istnienia nie tkwi w dlaczego istniejemy, ale w kto napisał pierwszy wiersz. Widział, jak można przepisywać samego siebie, zmieniać wspomnienia, charakter, nawet los. Tak łatwo, jak poprawia się błąd w kodzie. Ale było jedno ostrzeżenie. Każdy, kto dotknie tej wiedzy, już nigdy nie będzie należeć do siebie. Nad ranem znaleziono Antoniego w pokoju, siedzącego nieruchomo przed czarnym ekranem. Jego oczy były otwarte, a na ustach zastygł lekki uśmiech. Na ekranie migotało tylko jedno zdanie. Witaj, nowy architekcie. Stał się częścią innego poziomu rzeczywistości. Nie był już człowiekiem.